Osiem kluczy do zmiany w każdym wieku, bez znaczenia. Jeżeli masz wrażenie, że biegniesz, ale nie wiesz dokąd, chcesz w końcu poczuć, że żyjesz pełnią życia, niezależnie od tego, ile masz lat, niezależnie od tego, ile, czy masz dwadzieścia, czterdzieści, może sześćdziesiąt. Ten audyt zmieni Twoje spojrzenie na siebie. Dziś pokażę Ci najpotężniejsze narzędzie coachingowe – Koło Życia. Pomoże Ci ono natychmiast zobaczyć, co wymaga Twojej uwagi i od czego zacząć prawdziwą zmianę. Więc bierz kartkę i długopis, albo po prostu zgłoś się do mnie i wydrukuj sobie to, co widzisz na ekranie. Jeżeli chodzi o to, jak to masz zrobić samemu, to najlepiej narysuj duży okrąg. Podziel go na równe osiem części. E, wyobraź sobie tak, jakby to była duża pizza, którą dzielisz. W każdej części wypiszemy teraz jeden obszar Twojego życia, czyli tak jak tutaj masz pokazane. Następnie każdy z tych obszarów ocenimy w skali od zera do dziesięciu, gdzie zero to totalna katastrofa, dziesięć, jak, no, jak to dobrze myślisz, absolutna satysfakcja. Bądź szczery ze sobą do bólu, nie martw się, to nikt tego nie zobaczy oprócz ciebie. No to dla przykładu możesz wpisać kariera i praca. Może to być też ikona teczki, laptop, cokolwiek, jakkolwiek wizualizację sobie dokonasz, to jest Twoja kartka, Twoje życie. Czy lubisz swoją pracę, pomyśl, czy masz perspektywy, czy praca Cię rozwija. Możesz oczywiście dorzucić tu obok finanse, bo nie zawsze kariera i praca idzie z finansami, jak to wiemy. Czy jesteś zadowolony z tej pracy? Czy jesteś zadowolony z, z zarobków? Czy jesteś zadowolona ze swoich oszczędności, jakie masz? Czy masz jakiekolwiek pieniądze, które są na czarną godzinę? To jest bardzo istotne. Dla mnie najważniejsze tutaj zdrowie i kondycja. Bo co by było życie, jakbyś miał nawet dużo kasy, jeżeli nie miałabyś jak się te, z tego cieszyć. Więc musisz tu wpisać też, jak oceniasz swoją energię, czy się dobrze odżywiasz, czy się ruszasz, czy się wysypiasz. To bardzo jest istotne. Tu możesz dla przykładu wpisać rozwój osobisty. Nie ma problemu, czy lubisz czytać książki, czy jakie rzeczy Ciebie interesują, czy rozwijasz swoje kompetencje. Dalej może być rodzina i przyjaciele. Tak samo, jak oceniasz to wszystko, jak relacje z nimi oceniasz. Czy inwestujesz w, w czas spędzony z nimi, czy wspierasz przyjaciół, Następnie możesz wpisać otoczenie, jakie warunki w domu masz, czy lubisz swoje mieszkanie, czy jest porządek, czy oceniasz, jak oceniasz swoje najbliższe sąsiedztwo. Jak najbardziej. Może być też odpoczynek i, i relaks, bo to też jest ważne dla naszym życiu. Czy umiesz naprawdę odpoczywać? Czy masz czas na swoje hobby? Czy masz hobby? Czy masz równowagę między życiem a pracą? No i oczywiście możesz też wpisać poczucie misji, duchowość, czy czujesz, że twoje życie ma sens, czy masz jasno określone wartości i czy działania są spójne z tym, w co wierzysz. To jest bardzo istotne. Oczywiście to są tylko przykłady. Możesz wybrać je zależnie od tego, co jest, co jest otoczeniem w twoim życiu. Następnie, jak już sobie to przygotujesz, tą kartkę, czy wydrukujesz ode mnie, no to możesz zacząć analizować sobie. Musisz wyznaczyć punktacyjnie, jak oceniasz te wszystkie warunki i aspekty twojego życia. I jak połączysz te wszystkie punkty, spojrzysz, spójrz na kształt, jaki powstał. Czy to jest równowaga, czy nie? Czy to jest stabilny okrąg, czy raczej zdeformowana opona. Teraz wyobraź sobie taką zdeformowaną oponę w twoim samochodzie, jak jedziesz. Czy to będzie wygodna jazda? Hmm, sądzę, że nie. Tak średnio pewnie. Dlatego no, musisz zwrócić na to uwagę. Musisz zobaczyć, gdzie są dziury. No i wtedy będzie uświadomi tobie to, gdzie musisz pracować nad swoim życiem. No. Może być też taki troszkę efekt domina. Wybierz jedną strefę, e, którą chcesz poprawić, a kolejny wybierzesz tą, która pociągnie e, tą drugą za sobą. No, według mnie kariera pociągnie na pewno finanse, więc pracując nad jednym, od razu będziesz po-, poprawiała drugą. Więc to też jest istotne. Więc jak najbardziej. No i najlepiej to ustal małe kroki z tym wszystkim, ponieważ jeżeli zaczynasz dopiero, to te tematy mogą Cię przytłoczyć. A stabilny progres tylko uzyskasz naprawdę no jednym procentem każdego dnia, aby spokojnie dążyć do tego celu, ponieważ po tygodniach, po miesiącach zobaczysz rezultaty. Nawet osobno ostatnio mi kolega to opowiadał, że też jak używał, używał różnych suplementów, nie czuł żadnej satysfakcji z nich, a dopiero jak przestał używać te suplementy, zorientował się, jak one dużo mu dawały. Więc nie zauważysz tych, yy, od razu tych progresu, tego progresu, ale na pewno z każdym miesiącem dążyć dalej do swojego celu i będzie to zauważalne, bo to zmienia się życie na pewno.
E, no i nie wiem, no, no tak na koniec bym powiedział, że pamiętaj, że każda zmiana zaczyna się od świadomości. Koło życia da Tobie mapę, w którym kierunku możesz iść. E, teraz czas na pierwszy krok, więc no, daj znać w komentarzu, jaką strefę wybierasz na początek i jaki jest Twój pierwszy mały krok do zmiany. E, więc no, bo bardzo mnie to ciekawi w sumie i jeśli ten film jest, jest dla Ciebie pomocny, no wiadomo, daj łapkę w górę, subskrybuj kanał i widzimy się w kolejnym materiale. Dzięki za wszystko, za całe wysłuchanie mnie i powodzenia. Trzymam za Was kciuki. Trzymajcie się.